Przy Ochotniczej Straży Pożarnej w Podgórzynie powołano do życia młodzieżową drużynę pożarniczą. Aż 17 druhów i druhen złożyło rotę ślubowania na sztandar jednostki.
To jest wielkie wydarzenie, dlatego że w historii OSP Podgórzyn na pewno, a być może i w gminie, nie wiem, czy w powiecie takie sytuacje miały miejsce, że aż tak wiele osób wytrwało od początku, a od października ćwiczą, przygotowują się do tego momentu, kiedy będą pasowani i będą ślubowanie składali właśnie na sztandar Ochotniczej Straży Pożarnej w Podgórzynie.
Pełnowartościowa jednostka to właśnie nie tylko ta działalność operacyjna, wyjazdy do akcji, ale cała właśnie to szkolenie młodzieży i działalność taka edukacyjno-oświatowa dla społeczeństwa, no, skierowana głównie też dla młodych ludzi.
Powodów wstąpienia w szeregi młodzieżowej drużyny pożarniczej jest wiele.
Chciałbym być strażakiem i pomagać ludziom, żeby świat ciągle istniał, żeby nie spłonął.
Chciałam się troszeczkę nauczyć o bezpieczeństwie, bo mamy takie zajęcia jakby troszeczkę z pierwszej pomocy i to jest takie przydatne bardzo w życiu.
Ale nim młodzi druhowie i druhny wezmą udział w akcjach ratowniczych, muszą uzbroić się w cierpliwość i przede wszystkim poznać pracę strażaka od kuchni.
No przede wszystkim muszą poczuć tę wrażliwość, tę chęć, która jest w każdym człowieku, który chce pomagać. Bo to jest ta główna zaleta, ten główny element i ten warunek również tego, żeby należeć do OSP. Wiadomo, że nie robi się tego dla pieniędzy, wiadomo, że nie robi się tego dla chwały, dla odznaczeń, dla medali, ale robi się to dla innych. I to jest rzadka sytuacja, zwłaszcza współcześnie w naszym świecie, gdzie króluje jednak mimo wszystko jakiś taki egocentryzm i egoizm i rzeczywiście no, to jest ewenement.
To właśnie młodzieżowe drużyny pożarnicze są doskonałym miejscem do tworzenia przyszłych kadr strażaków.
Ci młodzi druhowie to jest nasza przyszłość. Bardzo możliwe, że z tych właśnie 17 przynajmniej kilku wyrośnie na takich, powiedzmy, strażaków czynnych, nie tylko w Ochotniczej Straży Pożarnej, ale być może zawodowych i oni będą bronić naszego bezpieczeństwa w przyszłości. Także na pewno wielkie wydarzenie.
Obecnie w powiecie jeleniogórskim funkcjonuje 12 młodzieżowych drużyn pożarniczych, które zrzeszają blisko 250 członków.